No i przepatrzyłem sobie te klocki Cobi, mniej ciekawsze wrzuciłem sobie tu do woreczka. I takie ciekawsze to gąsienica złożona na cztery jest. Taka długa. No taka jest szara. To jest tylko klocków parę szarych. I tutaj no jedno ogniwo takiego innej gąsienicy, które nie pasuje do żadnej. Są jeszcze dwa ogniwa takiej gąsienicy. Dwa ogniwa takiej gąsienicy. Są tryby. Takie, takie. To jest coś dziwnego, takie kopułki. Na nic to nie wchodzi za bardzo. Na studa. Takie dysze. Czapka ludzika. Kawałek piły. To znaczy kawałek silnika motorowego. Góry nie ma. Tu jest więcej tej dyszy. Tu jest jakieś takie coś. Takie jakby gniazdo. Takie coś szarego. Takie kółko. Takie jakieś kółko. Tu kawałek samolotu. Siedziska. Następne siedzisko. Opona jedna. To jest ciekawe, nie wiem co to jest nawet. Gdzieś tu była kierownica. I kotwica. A się złamowało. To też jest ciekawe, nie wiem co to. Takie coś też dziwnego. Takie coś dziwnego. Taki dziwny klocek. Jest kotwica. Tutaj kawałek czegoś. Tutaj taki wałek. Gdzieś tu był jeszcze jeden trybik. Taki na przykład. Był jeszcze jeden taki, taki. Coś takiego jeszcze. Coś takiego. O, jest i taki trybik.
To pewnie od jakiegoś samolotu. To nogi od ludzika. W sensie dupa. Takich kratek trochę. Takich antenek. Miseczki takie. Takie coś. Takie. I w zasadzie tyle. Tu są flagi, szybki, płytki, takie. W zasadzie w większości takie. Wynalazłem jeszcze takiego dziwnego klocka, nie mam pojęcia, co to może być. Wygląda jak żaba z Lego, ale nie jest. Pewnie czubek od jakiegoś samolotu, bo nic innego do głowy mi nie przychodzi. Udało mi się też zrobić z kilku klocków coś takiego. Teraz będzie ciężko tworzyć. O cię kurczę. Dobra, udało się. Tu w środek wsadziłem jakieś kółeczko. Takie. I się tam trzymało. I tu w środek tej miseczki wsadziłem takie kółeczko. No i to razem się łączy. Tworzy ten reflektor, tak jakby, czy co to jest. Ciekawe, czy to tak się oryginalnie właśnie robiło. Fascynujące jest też to. Nie wiem, z czym to się łączy. Zauważ ten też, że jakoś to kółko też wchodzi na to kółko.
I ogólnie tak dziwne te Cobi są. Taki jeszcze hełm pilota pewnie. No i to tyle. No i jeszcze Cobi mają takie dziwne, że można ten wałek na różne sposoby łączyć. Czyli, że może być na wprost. Chcę iść to na wprost. Tak, o. A można poprzekręcać. I wtedy jest coś takiego. Trochę dziwne. Ogólnie można zrobić jakiegoś tam samolocika z Gwiezdnych Wojen. Z tych trzech klocków. Se leci. Zbudowałem też coś takiego. Tu jest takie coś. Dałem na to to. Na ten klocek dałem ten. Ten już się nie obraca tak luźno. Te się mogą obracać w miejscu. Wchodzi i można swobodnie kręcić dookoła.